Witam wszystkie osoby spod znaku Panny. Wykonamy teraz czytanie ogólne. Proszę o skupienie uwagi na swojej energii, aby czytanie było ym, ekspresją Twojej osoby. Więc zaczynam. Osoby spod znaku Panny. Trzy karty. Pierwsza karta cesarzowa, więc duże arkana. Tutaj wypadło, wyszły trzy karty, ale dobrze, zatrzymamy je wszystkie. Jest to ósemka, ósemka mieczy, yy, królowa buław i król monet. Pod spodem talii jest ósemka monet. A więc mamy yy, dwa razy żywioł yy, ziemi, żywioł ognia, powietrza i z dużych arkan jest cesarzowa. Z kart, które mamy, energia wskazuje na sytuację, gdzie w jakimś sensie jest skupienie, myślę, raczej związane z, z pracą, z wykonywaniem jakiejś pracy bądź zajmowanie się sprawami takimi domowymi, być może rodzinnymi. Ale karta ta, tak jak mówię, cesarzowej jest kartą, która nie tylko świadczy o kreatywności, o tworzeniu, bycia twórcą, o narodzinach. I to nie, niekoniecznie musi, muszą być narodziny nowego człowieka, ale także narodziny jakiejś idei, pomysłu, narodziny jakiejś um, takiej realizacji, uświadamienia sobie w tobie jakiegoś czegoś nowego. I ta karta jest bardzo pozytywną kartą, która często właśnie też oznacza osobę o takich cechach bardzo opiekuńczych, takich, czy to jest kobieta, czy mężczyzna, o, o cechach, które w jakimś sensie mają osoby, które tro-, bardzo troszczą się o drugiego, o drugą osobę, czy o rodzinę, o swoich bliskich. Dają taką opiekę, taką właśnie tą wstępną pomoc, jaką dostaje takie dziecko, które w jakimś sensie na samym początku potrzebuje najwięcej tej właśnie miłości, opieki, wsparcia, takiej pozytywnej energii. I tu w tej karcie mamy właśnie to, to, to przesłanie. Bo kolejną kartą jest ósemka, yy, ósemka mieczy. I ósemka yy, jest to karta, która często, ja ją właśnie tak jakby odczuwam, yy, tą energię tej karty w, yy, bardziej z jakimś takim właśnie dyskomfortem, ale jest to jakiś taki bardziej yy, usytuowane w moim tak jakby mentalnym świecie, czyli bardziej umysłowym. Być może borykasz się z jakimś problemem, z jakąś sytuacją, która jest dla ciebie w jakimś sposób stresująca i być może jest to związane z jakimś poczuciem ograniczenia. Nie, nie masz pewności, czy będziesz umiał, umiała zachować się w jakiejś sytuacji. Może jest w tobie jakaś taka y, właśnie uczucie strachu przed czymś, ale jest to, tak jak mówię, bardziej niezwiązane z czakrą serca, ale bardziej y, z właśnie umysłem, przetwarzaniem różnych danych, y, takimi lękami, które czasami też wynikają z naszej przeszłości. I ta, ta właśnie ta myśl, ten obraz, który masz w głowie, który w jakimś sensie przeraża cię dziś, być może yy, objawia ci się to w jakichś sytuacjach i mówię, sprawia, że tracisz to poczucie pewności. Ale jest to, tak jak mówię, bardziej ym, w twojej głowie, ponieważ tak zewnętrznie, fizycznie nic nie jest w stanie cię powstrzymać, ani w jakim stopniu w ogóle y, ograniczać twoje działanie, twoją wolę.
Kolejną kartą jest królowa, królowa buław. I jak bierzemy te dwie karty ze sobą, to określa osobę bardzo atrakcyjną. Osobę z takim czarem, z takim wewnętrznym yy, energią, która przyciąga inne osoby. Yy, Królowa buław jest to taka też seksualność, zmysłowość, którą mają niektóre właśnie osoby. I ty właśnie masz w sobie coś takiego, co na pewno daje innym poczucie, że jesteś taką osobą na stanowisku, taką mm, osobą, ym, która prezentuje sobą jakiś taki właśnie, jakąś klasę, taki, taki coś, coś zmysłowego. Ta karta również Królowej Buław określa osobę, która właśnie jest bardzo um, też osobą, która chce się dzielić, pomagać innym. Czy właśnie um, często ja widzę osoby z tą kartą takie, które są bardzo dobrymi mówcami, mentorami, osobami, które przemową, mową pomagają pomóc drugiemu człowiekowi, wesprzeć. Dają nadzieję, coś pozytywnego, takiego bardzo mm, życiowego. I kolejna karta jest ciekawa właśnie tak jakby bardzo określenie twojej y, osoby. Być może jest tutaj jeszcze jakaś inna osoba, ale drugą kartą jest król monet. A więc takie osoba, która jest na stanowisku i rolą tej osoby jest być może właśnie kontrola, zarządzanie, jakaś taka władza. Jest to osoba, która swoim wiedzą i umiejętnościami ma już jakiś taki dorobek, który jest bardzo stabilny. Jest to osoba, która w jakimś sensie też ma świadomość, że osiągnęła wiele, ponieważ nie boi się tego pokazać swoją osobą, taką pewnością siebie. A więc ten, te, te karty mogą wskazywać na, na, na twoją sytuację, kiedy ym, czy pracujesz nad czymś, czy jesteś y, pochłonięta czymś, co na pewno y, wymaga od ciebie pracy, zaangażowania, wykonywania swojej pracy z najwyższą starannością, jakością. Zaraz wyjaśnimy tą, te karty jeszcze.
Ale dużo jest tutaj emanacji właśnie taką um, energią kreacji, pasji, namiętności, ale i stabilności. Karta, która wypadła wyjaśniająca, jest ósemka, jest to ósemka kielichów. I ta karta dla mnie już wiąże się z, z, z czakrą serca, z uczuciami. Że ten stan, w którym jesteś, być może rzeczywiście to jest też spowodowane jakimś po, poczuciem straty, być może, ale takim bardziej w tym sensie, że czujesz, że musisz odejść od czegoś, co, co jest bliskie twojemu sercu, ale wiesz, że to jest ym, konieczne, aby dokonać tej jakiejś konkretnej zmiany, być może podjąć decyzję, która będzie się wiązała z opuszczeniem jakiegoś miejsca czy ludzi i wejścia w inne, które będzie bardziej spełnieniem dla ciebie, twojej osoby. Kolejną kartą jest y, dziewiątka buław. A więc y, stan osoby, która jest na pewno ciężko pracuje, ma dużo y, spraw, które musi w jakimś sensie dopilnować, ym, która ma już jakieś doświadczenia, jest po jakichś różnych y, przejściach, które też dają jej wizję i jakiś światopogląd. I dlatego często jest tak, że y, masz wypracowane pewnie takie, pewne takie zachowania, jakieś już takie jak, jak programy wgrane, że na konkretną sytuację masz już konkretną reakcję. To jest takie y, właśnie spowodowane y, twoim doświadczeniem, że y, taka, to jest taka ciągła gotowość, mimo to, że być może nie ma takiej potrzeby, aby y, być zawsze takim strukturalnym, zachowywać jakieś takie struktury, pewne takie wzorce, ale ty masz to po to, aby być gotowym i, i radzić sobie w, w, w każdej sytuacji. Ale myślę, że też warto by było czasem być bardziej spontanicznym. Zobaczmy dalej.
Tutaj za dużo tych kart wypadło, więc schowamy je. Jedna karta. O, karta, która się odwróciła, jest to karta Świat. I karta Świat jest to karta dużych arkan, kart tarota, która jest zwiastunem zakończenia jakiegoś etapu, rozdziału twojego życia czy projektu, gdzie dochodzi do, do momentu, kiedy wszystko jest kompletne. Może to y, tyczyć się konkretnej sytuacji, konkretnej sprawy, która w jakimś sensie zakończy się, da jakiś mm, taki poczucie właśnie, że tu już się więcej nic nie wydarzy, jest to jakby nie da się więcej nic zrobić, to już jakby jest dokończone, zrealizowane. I wtedy będzie ten, ta możliwość, aby zacząć coś bardziej swojego, być może zgodnego z tobą, z twoją osobą, z twoją duszą. I ten stan taki właśnie napięcia będzie tym y, też powodem, dla którego ten, ten koniec, jakiś kompletność musi się w końcu ym, wydarzyć i zakończyć. Wyciągniemy jeszcze jedną kartę z innej talii. Taką kartę jeszcze podsumowującą. Tu jest coś odwrócone, zaraz to poprawimy. O, dobrze. Jeszcze jedna karta podsumowująca. I jest to karta As Pucharów. I As Pucharów jest, daje nam poczucie właśnie, jeżeli tutaj ma być ten koniec jakiegoś rozdziału, to będzie początek czegoś, co będzie czystym jakimś uczuciem, być może uczuciem, być może jakimś, yy, będzie to idea, która będzie na, naładowana takim bardzo yy, po, dobrym poczuciem yy, miłości, radości. As Pucharów yy, daje nam yy, taki jakby wszechświat daje nam możliwości i źródła jakiejś nowej, pozytywnej, bardzo ym, pozytywnie naładowanej energii, taką miłością i radością.
I jeżeli tutaj mówię, jest to wrażenie, że coś się kończy, a karta Świat jest to karta, która mówi o jakimś zakończeniu, to ten nowy początek, czy ta nowa idea będzie dawała Ci naprawdę bardzo y, dużą, tak jakby zadowolenie, duże, duży potencjał, jeśli chodzi o takie uczuciowe spełnienie. Na koniec wyciągniemy jeszcze y, kartę z przesłaniem osoby spod znaku Panny. Przesłanie tej karty mówi o, o tym, aby być otwartym i tak jak na początku właśnie często jest, że my jeżeli wchodzimy w coś nowego, to mamy, yy, ważne jest, aby być otwartym, mieć tą czystość w sercu, aby nie ciągnąć za sobą jakichś przeszłych też doświadczeń, które będą nas w pewnym momencie blokowały, być może nie będą miały dużego wpływu na ten początek. Karta ta mówi też, aby mieć odwagę, aby umieć podjąć ryzyko. Zachęca właśnie do takiego wejścia z taką czystą energią, odwagą, cierpliwością w coś, co będzie być może właśnie bardzo bliskie Twojemu sercu i Twoim spełnienia Twoich uczuć, jakiejś sfery uczuciowej. I jeżeli, przypuśćmy, yy, myślisz o jakiejś osobie i nie wiesz, czy, czy na przykład podjąć jakąś, jakieś działanie, to ta karta właśnie wskazuje, jeżeli o związek, aby na przykład, żeby zrobić ten pierwszy krok. Podjąć ryzyko, zrobić ten pierwszy krok, aby ta, ta właśnie ta wizja, ta twoje marzenie mogło się zacząć spełniać. Na tym zakończę dzisiejsze czytanie. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia.